Drodzy wierni, ja chciałbym po prostu krótkie kazanie robić, aby jaki sposób wprowadzenia właściwie do tego tematu, który właściwie ma być tematem naszego wykładu. Chodzi przede wszystkim o prawidłowe rozumienie roku liturgicznego. W wykładzie właściwie przedstawia nam niesamowite po prostu niszczenie tego roku liturgicznego przez Novusa. Mianowicie musimy najpierw zdać sobie sprawę, że liturgia święta, ta liturgia, którą nam Kościół Święty od zaranku swego istnienia daje, ta liturgia święta, która pochodzi w swojej istocie od samego Pana Jezusa Chrystusa, szczególnie właściwie potem od apostołów, ta liturgia święta zawiera oczywiście samą mszę świętą wszechczasów, która jest po prostu jej centrum, jej wszystkim, jej sednem, jej perłą, ale właściwie ta liturgia nazywa się tego obrządkiem. Obrządek liturgii świętej nie jest tylko sam rytm mszy świętej. Zresztą widzimy tu w mszaliku, właściwie jeśli macie modlitewnik, to wtedy macie te części stałe mszy świętej, które są najważniejsze i to zawiera, jest zawarte w około 30-40 stronach. Natomiast jeśli chcecie całą liturgię mieć, macie tutaj mszał rzymski, która niemalże ma 2000 stron. Więc tutaj widzimy już po prostu, że tutaj zostało nam dane bogactwo, bogaty skarb. Co właściwie Kościół chce nam dać? Kościół chce nam dać Pana Jezusa Chrystusa. Można bardziej ściśle powiedzieć, Pan Jezus Chrystus sam chce kontynuować swoje dzieło odkupienia tutaj na ziemi. I dlatego chce codziennie na wszystkich ołtarzach świata, które i we wszystkich kościołach, które tylko po to i wyłącznie po to zostały budowane, właściwie te wielkie te ołtarze świata, aby odnowić swoją mękę, swoją śmierć na krzyżu. Właściwie to jest istota mszy świętej. A zarazem oczywiście podczas każdej mszy świętej odnawia Pan Jezus Chrystus, uobecnia całe dzieło odkupienia. Teraz jest trochę to niezmiernie trudne, abyśmy w ciągu parę dziesiąt minut właściwie dostrzegali to bogactwo całego dzieła odkupienia. To, co Pan Jezus Chrystus w ciągu tych 33 lat uczynił, kiedy był rzeczywiście fizycznie na tej ziemi, jak cudownie został poczęty od zwiastowania przez cudowne Boże Narodzenie, przez Jego ukryte życie, przez Jego publiczne życie, niesamowite cuda, Jego niesamowitą, wspaniałą naukę, przekazanie boskiej, wiecznej prawdy.
A przez udzielanie nam wszystkich środki zbawienia i potem przez oddanie własnego życia właściwie na Kalwarii, a dalej przez Jego chwalebne zmartwychwstanie, Jego przedziwne wniebowstąpienie, zesłanie Ducha Świętego i tak dalej. To jest ogromne dzieło, które nie jest tylko po prostu takim bohaterskim czynem jakiegoś niesamowitego giganta i geniusza, ale jest dzieło Boże. Tutaj Bóg pojawi się na ziemi. I tutaj jest więcej niż po prostu profesor, który wykłada nam mądre rzeczy. Jedno słówko tego Pana Boga wcielonego ma więcej wartości niż wszystkie po prostu, co kiedykolwiek zostało napisane i powiedziane w historii świata od początku do końca, bo to jest słowo nieludzkie, ale słowo Boże. I tak samo możemy mówić o tych czynach Chrystusa. Ich jest tak dużo. Niemalże możemy powiedzieć, że każdy moment Chrystusa jest wielką tajemnicą. Co to jest ta tajemnica? Zawiera po prostu jakąś widzialną część, niewidzialną część, czyli po prostu to, co Pan Jezus Chrystus w danej chwili robi, czyni, albo cierpi, albo mówi, albo te wszystkie gesty Chrystusa. To widzimy, na przykład konkretne biczowanie Chrystusa, albo ciernią ukoronowany. To widzimy, co się dzieje z Nim. Ale co jest w tym wszystkim zawarte, ta zewnętrzna tajemnica, to, co się dzieje w sercu Chrystusa, co Pan Bóg w tej chwili robi z ludzkością, w jaki sposób Pan Jezus Chrystus właściwie to wszystko ofiaruje Ojcu na zbawienie nasze. Jakie znaczenie ma właściwie z jednej strony wybuch złości ludzi, a ogromna odpowiedź Chrystusa, która jest nieskończoną miłością Jego na tą złość. I jak Pan Jezus Chrystus pokonuje to zło? Jak objawia Pan Bóg swoją istotę, swoje miłosierdzie, swoją miłość, swoją chęć przebaczenia. I w taki sposób widzimy tą wewnętrzną treść właściwie i to są ukryte rzeczy. Nawet jeśli święty właściwie rozważa te tajemnice po prostu głębie takich czynów Chrystusa albo słów Chrystusa, nigdy ani w tym życiu, ani w wieczności dojdzie do końca, ponieważ to są boskie czyny, które mają zasięg i wymiar wieczny, boski. I my nigdy nie możemy to ogarnąć. Ale Kościół chce, że to robimy o tyle, jak tylko możliwe. I w ten sposób daje nam, natchnione przez Ducha Świętego, oprócz samej mszy świętej, jeszcze możliwość, aby w ciągu większego okresu czasu rozważać te najważniejsze tajemnice Pana Jezusa Chrystusa i Jego dzieło. I właściwie te tajemnice Jego dzieło rozłoży Kościół teraz właściwie w ciągu roku. Cały rok. I dlatego nazywamy ten rok rokiem liturgicznym, rokiem kościelnym.
Pan Jezus Chrystus wybiera teraz cały rok, ponieważ właściwie człowiek żyje po prostu w różnych wymiarach czasu. Właściwie najkrótszy po prostu moment, dlatego właściwie mamy sekundę, mamy minutę, mamy godzinę, mamy dzień, mamy tydzień, mamy miesiąc, mamy rok. I to są te wszystkie, że tak powiem, właściwie wymiary. To są te wszystkie po prostu, że tak powiem, ten rytm, w którym człowiek żyje. Ten rytm codziennie w ciągu dnia żyje. To jest ten właściwie obudzony do rana, do wieczora, to jest ten dzień. To jest właściwie ta istotna właściwie chwila i to jest to, co liczy. Ale wtedy mamy też tydzień i też miesiąc, zgodny właściwie z kręgiem po prostu księżyca i też rok. I dlatego mamy zawsze rocznicę i obchodzimy rocznicę zawsze uroczyście. Więc to ma bardzo, bardzo wielkie znaczenie dla człowieka. Więc Pan Bóg dopasuje się do naszej natury, którą zresztą On sam stworzył i właściwie chce nam teraz w ciągu jednego roku to, co dać i do rozważania dać i do przyjęcia dać, co tak naprawdę daje nam również w każdej mszy świętej, w każdego dnia, w każdym razem, kiedy Pan Jezus Chrystus uobecnia swoją ofiarę na krzyżu przez swojego kapłana. Zresztą to idzie w parze. I w ten sposób Kościół Święty po prostu w ciągu tego roku rozłoży szczególnie całe życie Pana Jezusa Chrystusa. Podsumuje 33 lata. Czasem podsumuje wielki okres życia w ciągu parę tygodni, a czasem po prostu właściwie idzie godzinę po godzinie, aby razem z nim odbywać właściwie te najważniejsze chwile. To mamy na przykład po prostu dokładnie w chwili męki pańskiej, Wielki Tydzień, to jest tydzień, dokładnie taki tydzień Pan Jezus Chrystus przeżywał, kiedy tutaj był na ziemi, w Jerozolimie, zmarł i zmartwychwstał. I potem mamy 40 dni, aż do niebowstąpienia, dokładnie 40 dni Pan Jezus Chrystus został jeszcze na ziemi jako zmartwychwstały. I znowu 10 dni, aż do wysłania Ducha Świętego. To są te momenty, kiedy śledzimy życie Chrystusa po prostu dopasując jak się godzina po godzinie to samo, ten sam rytm. A reszta roku są podsumowania tego wszystkiego. I teraz musicie rozumieć, że po prostu, skoro na początku powiedziałem, tajemnice Pana Jezusa Chrystusa, ich jest absolutnie prawie nieskończone. Powinniśmy rozważać o wszystkim, ale całe życie i nawet cała wieczność nie wystarczy. Człowiek może ciągle na nowo zanurzać się i Kościół zachęca go przez codzienne rozważanie, przez rozważanie słów Pana Jezusa Chrystusa w Ewangelii, przez czytanie duchowo, lectio divina, przez swoje modlitwy, ciągle po prostu zjednoczyć z Chrystusem, aby zbliżyć się do tej albo innej tajemnicy. Ale To, co Kościół nam daje, to jest natchnienie Ducha Świętego, właściwie daje nam w ciągu jednego roku wszystko, co jest najważniejsze. Kościół nam daje po prostu cały, że tak powiem, konspekt tajemnicy Pana Jezusa Chrystusa, czyli dzieła odkupienia. Kościół Święty po prostu to nie jest dzieło ludzkie. Oczywiście Duch Święty posługiwał się wielu świętych, a szczególnie doktorów Kościoła, ojców Kościoła i magisterium Kościoła, który natchniony przez Ducha Świętego ułożył właściwie ten wspaniały rok liturgiczny. Wybór tekstów i tak dalej. Bardzo często nie wiemy, kto na przykład po prostu ułożył taki tekst. Wiemy to na przykład, jeśli chodzi o liturgii Bożego Ciała. To jest od świętego Tomasza z Akwinu, prawda? To on nam to dał. On został zaproszony przez papieża, aby ułożył jako najwybitniejszy doktor Kościoła ten tekst. Ale wiele razy my tego nie wiemy, to sięga do samych początków chrześcijaństwa, te najważniejsze święta. I w ten sposób, moi drodzy, mamy przed oczyma niesamowity skarb. Skarb nie tylko po prostu nauki Kościoła i działania Kościoła od swego zaranka, od pierwszej godziny, ale przede wszystkim ten cud, że Duch Święty, i to jest tak naprawdę On, Duch Święty po prostu przedstawi nam teraz w ciągu jednego roku wszystko, co Pan Jezus Chrystus chciał światu dać. I tutaj macie naprawdę wszystko. Arcybiskup Lefebvre często powiedział, jeśli masz mszalik i studiujesz ten mszalik, to masz wszystko, co jest ci potrzebne, aby stać się świętym. Nic więcej nie potrzebujesz. Tu masz kwintesencję całego Pisma Świętego, ponieważ Kościół wybierał co niedzielę i co święta i czasem po prostu nawet na co dzień, na przykład w Wielkim Poście, właściwie odpowiednią lekcję, Ewangelię, czyli fragmenty Pisma Świętego, które wyrażają najważniejsze epizody, najważniejsze elementy nauki Pana Jezusa Chrystusa, ale albo Jego czynności. Jeśli to masz w ciągu jednego roku, to znasz Pana Jezusa Chrystusa. I z tego powodu jest to bardzo ważne, aby widzieć, że tutaj zostało nam dane piękna symfonia, czyli po prostu arcydzieło, które jakby duchowa katedra, kiedy właściwie z wielkim podziwem patrzymy na tych biednych ludzi, na przykład te babci, które nie rozumieli łaciny i tak dalej, ale rok po roku uczestniczyli po prostu ludzie od dzieciństwa aż do starości w tych samych rytach. Niemalże na pamięć już umieli te psalmy albo te perikopy Ewangelii. Z roku na roku przypomnieli sobie coraz bardziej i kiedy już po prostu mając 80 lat i już 70 albo 75 lat co roku słyszeli to wszystko to samo, to wchodziło w ich serce.
I można powiedzieć, że znali Chrystusa, znali bardzo dobrze naukę Pana Jezusa Chrystusa. Bo Kościół Święty akurat w swoich tekstach mszalnych, w swoim roku liturgicznym właściwie dba o przedstawienie, dba, aby wszystkie prawdy wiary, najważniejsze, wszystkie dogmaty wiary, cała nauka Kościoła katolickiego zostanie w sposób prosty, w sposób modlitewny, właściwie jako modlitwa, jako hymn, właściwie ludziom przedstawione. W tym momencie po prostu ludzie dostaną ten skarb, że rzeczywiście żyją w ciągu roku z Chrystusem. Ponieważ, moi drodzy, co jest życie chrześcijańskie? Co jest właściwie potrzebne, aby iść do nieba? Jezus Chrystus przyszedł, aby nas dołączyć do siebie. Dlatego staniemy się członkami Jego mistycznego ciała. Czyli On nam daje swe własne życie, udział w Jego własnym życiu. Staniemy się poniekąd drugim Chrystusem. Ubieramy, jak święty Paweł pięknie mówi, Chrystusa. Żyjemy w Chrystusie. Właściwie i przede wszystkim rozważamy Chrystusa. Dla mnie żyć to Chrystus. Ja chcę nic innego niż poznać Chrystusa. To jest życie wieczne, mówi święty Jan, Pan Jezus Chrystus w Ewangelii świętego Jana, że Ciebie poznali, jedynego prawdziwego Boga oraz Syna Twego Jezusa Chrystusa. To poznanie Chrystusa, wchodzenie w Jego serce, także po prostu cały rok, od początku właściwie, odkrywa nam Pan Jezus Chrystus więc wszystkie swe skarby. Bo dlaczego Pan Jezus Chrystus nie chciał po prostu, a tutaj z nieba, tu jest i wszystko jest? Dlatego chciał rozłożyć podarunki Jego w ciągu tych właściwie Jego 36 lat. Dlaczego chce nam tyle właściwie dać, a nie wszystko naraz, ale krok po kroku? Mianowicie, zobacz, kiedy Chrystus przyszedł na ten świat, Jego tajemnica wcielenia, kiedy Pan Jezus Chrystus stał się człowiekiem, to jest taki wybuch, to jest tak niesamowity aspekt dzieła odkupienia, który trzeba odrębnie rozważać. Przede wszystkim ciemność świata, wszystko w ciemności, panowania szatana, wszystko zgubione, wszyscy w drodze do piekła. I nagle po prostu jak piorun właściwie ukazuje się Chrystus na ziemi. Światło w ciemnościach. Nagle jest nadzieja. Nagle po prostu jest możliwość zbawienia. Wcześniej dominacja diabła ta całkowita. A teraz przyszedł ten, który będzie zbawić swój lud. W sercu, w łonie Matki Najświętsza po prostu świeci wielka światłość. Bóg sam chciał przyjść na ten świat, aby nas ratować. Jest nadzieja, jest miejsce, gdzie po prostu zaczyna powrót do Pana Boga. Jest miejsce, które dzieli świat w dwie części, przed nim, a po nim, i On jest najważniejszym.
To jest właściwie to orędzie samego 25 marca Jego wcielenia, a potem Jego Bożego Narodzenia. Bóg stał się widzialnym. Widzieliśmy Go po prostu po raz pierwszy. Wcześniej nikt Boga nie widział, a teraz leży przed oczyma jako wielki król i pan? Nie, jako bezbronne dzieciątko, jako ubogie. Płacze zima, płacze zima i w ten sposób te rączki są rączkami Boga, które właściwie stworzą w tej chwili i utrzymują świat w istnieniu. Co to za misterium, co to za tajemnica. I w ten sposób idź od dnia do dnia, do tygodnia, od tygodnia do tygodnia odkrywasz kolejne tajemnice, tajemnice cuda, które Jezus Chrystus przychodząc na ten świat dokonuje. A co dopiero, kiedy otwiera swoje usta i zaczyna nam mówić o Bogu. Królestwo Boże podobne jest to tym tamtym. Jeśli, moi drodzy, w ten sposób dostaliśmy ten skarb. I Kościół Święty od samego początku bardzo, tak jak właściwie patrzył na tą perłę, którą jest Mszy Święty, z takim uszanowaniem, że dla Kościoła i dla magisterium Kościoła i dla papieży świętych nie było nic większego, najważniejszego niż akurat święte tajemnice, Msza Święta. Dowodem jest właściwie wokół tej tajemnicy Mszy Świętej zostały budowane wszystkie kościoły, wszystkie bazyliki, wszystkie katedry, wszystkie po prostu, całe chrześcijaństwo wokół ołtarza. Więc dlaczego to jest ważne? Dlatego jest to ważne. I z tego powodu Kościół nie pozwalał na jakieś po prostu, że tak powiem, i fantazje, i na jakieś po prostu niepoważne zachowania wobec tego najświętszego sakramentu, najświętszego rytu, najświętszej perły, które sam Jezus Chrystus jakby ukryta w polu zostawił nam. I podobny Kościół Święty z największym przejęciem przyjął ten dar Ducha Świętego, aby cały ten rok właściwie otrzymać nieustannie, krok po kroku, tydzień po tydzień, nowe po prostu światła z nieba, nowe po prostu rzeki łask przez każdą tajemnicę Chrystusa, którą rozważymy krok po kroku w ciągu całego roku. I z tego powodu cały czas było właściwie od apostołów, czyli od początku, Msza Święta wszechczasów, ryt rzymski, właściwie słynny tym, że tutaj zostało wszystko już nam dane od samego początku. To był rok i nigdy więcej i mniej niż jeden rok. I w tym roku, co roku, mamy tutaj pierwsze dokumenty magisterium, kiedy właściwie był napis spór, kiedy będzie każdego roku obchody właściwie Bożego Narodzenia, albo przede wszystkim Wielkanocy. I w ten sposób właściwie widzimy, jak bardzo ważne dla ludzi było coroczne po prostu przedstawienie całego życia Pana Jezusa Chrystusa. Jest ogromnie ważne.
I dosyć szybko, od samego początku, rozdzielony ten rok kościelny w dwie główne części, tak zwane cykle. Ten pierwszy cykl to bardzo dobrze widać, to jest ten cykl trochę krótszy, który zajmuje się pierwszą, najważniejszą tajemnicą naszej wiary. I to jest właściwie przychodzenie Boga na ziemię, Jego wcielenie. Bóg stał się człowiekiem. I te wszystkie właściwe czynności, właściwie tego cyklu patrzą na ten cud, że Bóg pojawił się przed naszymi oczyma, pojawił się, objawił się, Bóg jest z nami, Emanuel. On nie zostawi nas samych, żyje wśród nas, daje nam przykład. To jest ten pierwszy cykl. A drugi cykl to jest cykl, po co przyszedł Pan Jezus Chrystus. Nie tylko fascynacją, zachwyt, że On w ogóle się zjawił. Bóg wśród nas, widzieliśmy własnymi oczyma, ale co dopiero dla nas uczynił, co dla nas robił. Był ubogi jak nigdy nikt inny. Był właściwie wędrowcą, właściwie nauczycielem. Dał w każdym krótkim czasie nam całą prawdę. I każde Jego słowo jest takim cudem. I potem Jego czyny, Jego cuda, i potem Jego męki i tak dalej. I to stanowi ten drugi cykl roku liturgicznego, który jest cyklem odkupienia, który po prostu krąży wokół tej wielkiej tajemnicy naszego zbawienia. <clears throat> Każdy cykl, moi drodzy, złoży się te trzy części. Cykl właściwie, ta wielka tajemnica, którą Kościół szczególnie rozważa w każdym tym cyklu, które jest rozdzielone, rozdziela się znowu wielu, wielu mniejszych po prostu detali, elementach, kolejnych tajemnicach, ale podsumując w tym wielkim, wielkim, najważniejszym po prostu spojrzeniu katolika na to, co jest najważniejsze. Każdy cykl ma swój okres przygotowania, aby przygotować się do tej wielkiej łaski, aby dysponować człowieka, aby jego otwierać, aby w ogóle rozumiał, o co tu chodzi, aby otwierać jego rozum, aby dysponować jego wolę, aby otwierać jego serce. I wcale nie jest to łatwe, jeśli mamy do czynienia z głupim i okropnym i leniwym i lekceważącym grzesznikiem. I to jest właściwie to, co Pan Bóg musi się trudzić, aby z trudem po prostu najpierw sprzątać, zanim mógł po prostu przyjść. Dlatego ten czas przygotowania tych wielkich tajemnic jest zawsze czasem pokuty, sprzątania raczej Boga w naszych sercach, niż my właściwie sprzątamy samego siebie. W pierwszym cyklu to jest okres Adwentu, a drugi cykl to jest okres, który zaczyna z przedpościem, w którym jesteśmy, Wielki Post. I potem będzie właściwie ten szczyt, kiedy obchodzą się same te tajemnice, kiedy śluzy niebieskie się otwierają i Pan Bóg rzeki łask po prostu daje światu. I do tego właściwie człowiek musi być przygotowany.
W pierwszym cyklu zaczyna to z Wigilią, z tajemnicą Bożego Narodzenia i trwa aż do 13 stycznia. To jest właściwie ten okres, kiedy wszystkie te wielkie tajemnice Jego przyjścia na ziemi się obchodzą. Jego wcielenie, Jego Boże Narodzenie, Jego ukryte życiu, Jego objawienia w świątyni i tak dalej, i tak dalej. Trzech Króli i tak dalej. I potem, a w drugim cyklu, to jest właściwie ta najważniejsza tajemnica Męki Pańskiej, Wielki Tydzień i oczywiście wtedy tydzień Wielkanocy aż do Zielonych Świąt. Wtedy Kościół obchodzi te niesamowite tajemnice Chrystusa, Króla, Pana, naszego zmartwychwstałego, triumfującego, który tyle, tyle łask nam daje, aż do samego Ducha Świętego w Zielonych Świąt. I trzecia część każdego cyklu jest właściwie zbieranie owoców. Bo właściwie obchody tych świąt to jest człowiek jakby w szoku jest. Obchodzisz te święta i codziennie dostaniesz tyle, tyle po prostu właściwie z łask, że w ogóle zaledwie potrafisz to po prostu wytrzymać, jeśli dobrze uczestniczysz. Święci po prostu, mistycy wpadną w ekstazie prawie cały ten czas, ponieważ nie potrafią po prostu posiadać z radości i zdziwienia, z podziwu właściwie ile tu Pan Bóg daje. Dlatego trzeba czas też, aby to owoce zbierać i po prostu to wszystko jakby kontynuacją właściwie to kosztować. I ten czas właściwie jest w pierwszym cyklu, ten czas po Epifanii, po objawieniu, są to sześć niedzieli, które po prostu dzielą cykl Bożego Narodzenia od przedpościa. A w drugim cyklu to jest właściwie cały czas po Zielonych Świątkach aż do Adwentu, kiedy zbieramy te owoce, o których wiecie bardzo dobrze, ile to jeszcze łask dodatkowe Pan Jezus Chrystus nam daje, czy to jest Najświętszy Sakrament, Boże Ciało, czy jest Najświętsze Serce Jezusa Chrystusa, czy jest Jego najdroższa krew. I oczywiście te wszystkie chwały owoców zbawienia, które widać najczęściej w świętych, a zwłaszcza Matce Najświętszej. To jest ten cykl, to jest ten cud, który Kościół Święty od zaranku swego istnienia po prostu wiernym dał i właściwie niesamowitą miłością zachował i przechował. I tak po prostu trwało podczas tych wszystkich lat bez żadnego po prostu, żadnej zmiany. Oczywiście z biegiem lat ten cykl został wzbogacony. Właściwie dochodziły święta pańskie, święta uroczystości świętych, właściwie, którzy zostali kanonizowani. Rozwój teologii na temat Matki Najświętszej spowodowało właściwie nowe święto Matce Bożej, niepokalane poczęcie, niepowzięcie Najświętszej Maryi Panny i tak dalej. I też po prostu rozwój dogmatu katolickiego na temat Chrystusa Pana, Najświętsze Serce Chrystusa, Boże Ciało i tak dalej. I w ten sposób właściwie to wszystko się harmonicznie, organicznie rozwijało, jak piękny po prostu bukiet kwiatów, które od samego początku Chrystus Kościołowi dał i z pomocą apostołów, następców i przede wszystkim właściwie Ducha Świętego te kwiaty się otwierają tego bukietu i tak został nam dany ten cud, ten wspaniały cud, którym jest właściwie, moi drodzy, właściwie rok liturgiczny, tajemnica świętej liturgii. A potem muszę wam powiedzieć, że to wszystko zostało porządnie zniszczone po Soborze Watykańskim II, ale to już będzie właściwie tematem naszego wykładu. Na razie dziękujmy Panu Bogu za ten cud, uczestniczymy jeszcze z większą miłością we mszy świętej, właściwie w tym cudzie, które Pan Jezus Chrystus tu nam zostawił, aby nas ratować od piekła i prowadzić do nieba. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.